Dzień dobry widzowie! Kolejny odcinek z tej gry, nie ma trzech łapek, ale to co, mogę nagrywać kiedy chcę. Dzisiaj specjalnie, od... znaczy dzisiaj kolejny odcinek z tej gry, siłowania na rękę. Yy, nie wiem, czy wam się podoba, ale sześć wyświetleń pod filmem, to jak dla mnie dużo. Um, dostałem jakiegoś peta sekundę temu od Daily Giftów. Ile on daje? Czy to jest... Co? Razy siedem? Dobra. Raz i dwa i trzy i cztery i cztery i dwadzieścia. Dobra. Eee, jeżeli chcecie więcej odcinków z tej gry, zostawcie łapeczkę i subika. Ja będę ucieszony. Lecimy z tym koksem. Oja. Oja. Czekaj, czy go już... Nie wiem, pokonam go na stówę. No, prawda. Ale tego na przykład pokonam. Ciężko jest, a mam o trzy tysiące więcej stręcza od niego, to dlaczego z nim jest tak ciężko? Nie wiem, nie rozumiem. pięć, dwadzieścia pięć, sto dwadzieścia pięć. Na razie mi się nie chce. Raz, dwa, dziesięć koła. Dobra. <clears throat> Tu, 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 tu. Dam, dam, tu, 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 tu. Dobra, szesnaście tysięcy siły. osiemnaście i wbijamy na bossa. Znaczy, bossa. Na mafia bus. A, on ma czterdzieści. Dobra. Myślałem, że on ma osiemnaście. Tu, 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 tu. O, o. Dobra, teraz bicka. Omegy. Czemu tu są pety? Nice. Nice. Trzy winy. Teraz bicepsa poćwiczymy.
Ile następny rebirth? Dobra. dwadzieścia tysięcy siły. Chodź tu. Dam ci fory. Nie no, żartuję. Nie dam ci fory. Oczywiście wam będę dawał fory. I na pewno mnie pokonacie, bo jesteście lepsi ode mnie, więc... Dobra. No i co, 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 co? Ej! Co to było? Trochę z nim powalczymy. Equip. Dobra, łatwo z tobą, byku. Nie no, jaka jest co z nim? Otworzyć jajo. Nie, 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 nie. A, mogę biga zrobić. Big Parrot. To dlatego te pety są takie wielkie. O, już rozumiem. To daje ten nic. Mm. I dwa, i trzy, i cztery. Proszę, zostawcie łapki w górę, bo się ucieszę wtedy i będę pozdrawiał na odcinku. Dobra, podnosimy. Eee. Z bicka trochę poćwiczymy. Czy, czy ten bicek tutaj będzie rosnął? Ciekawe. Dobra. Na tym się mało zarabia, zauważyłem. Czekaj, wpiszę kody, które są zawsze wpisywane.
Działa! U P D jeden U T jeden. Nie działa, ale ten za ten, ten, ten kodzik to on dawał, bo nie wiem. L E A S M O gift. O, O, I Epic, nice. Może dostałem jakiegoś boosta. Ta dostałem na gold. Ta dostałem chyba na golda. Czekaj, bo to wygląda jak dwa dziewięć albo dziewięć. Nie wiem. Czy za pokonam w końcu tego mafia bossa? <gasps> Mam więcej od niego, dobra. Um, um. No halo? Nie wiem, to jest jakiś cheater. O, mam więcej od niego i to dwa razy. A czy co? Mam o dwa tysiące więcej Strange'a od niego. Okej, podnosimy, podnosimy. Okej. O tu teraz. No halo! Jaki bezsens. Podnosimy dalej. Mogę to? A mogę to?
Dobra, biceps poćwiczymy. Speedrun, tu, tu, tu. Aha, dobra. Mając pięćdziesiąt tysięcy. Wygram z nim? Mam o dziesięć tysięcy więcej od niego, więc... Jezu. Ej, nie da się z nim. A z nim? Uhuhu. No. Tak jakby przegrałem. Co? Wolałem to. Szybciej podnosi. Dostaję tyle samo, ile za tego. Czekaj, plus dwadzieścia, plus dziewięć. No to leci tak szybko, że dostaję tyle samo, co, tyle, co tam. Więc no. Dobiję sześćdziesiąt tysięcy stręża. I będzie kończyć ten materiał. Dobra, podnosimy. Dobre. Oh yeah, let's go. Dobra. Jeżeli chcecie więcej takich gierek, zostawcie łapkę i subika, a ja będę kończyć ten odcinek. Pa, pa!